Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale ze Stumble Guys. Słuchajcie, jest nowy update i tutaj patrzę, a mamy coś takiego jak znajomi, więc możemy mieć w końcu znajomych w Stumble Guys, tylko 32, ale zawsze to coś fajnego. No i co, lecimy sobie z kolejną giereczką, zaczniemy klasycznie od darmowego spina. Mamy nowe koło, koło starożytnego Egiptu. Być może jeżeli dzisiaj nam szczęście dopisze i będziemy mieli tyle gemów, to jakby no te koło się pojawi. No ale zobaczymy. Zaczynam od pierwszego spina na dzień dzisiejszy. I uwaga, uwaga, dropem z dzisiejszego tej darmowego spina będzie, uwaga, tylko nie jeden, że... Nie, <laughs> tylko nie jeden żeton. Najgorzej na świecie, dobra, ale w sumie, nie, to 10 brakuje, never mind. Dobra, zacznijmy z pierwszą giereczką. Po tej gierce sobie polecimy oczywiście z kolejnym darmowym spinem. Kurczę, fajnie by było, jakby jakiś tutaj lepszy skin mi dropnął, bo już zaczynają mi się tutaj nudzić te aktualne. Jak grałem na poprzednim koncie, to szło to zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o te skiny. No nie wiem, dobra, spróbujmy, zacznijmy od Black Demona może. Ale no serio, tutaj znajomi coś ciekawego. Fajnie by było, gdyby dodali jeszcze jakieś klany czy coś w ten deseń. Ale wydaje mi się, że to jest kwestia czasu. Ta gra się naprawdę dość prężnie rozwija. No i pewnie prędzej czy później właśnie jakieś klany czy tym podobne inne rzeczy się na pewno pojawią. No i dobra, lecimy sobie z pierwszą mapą. I mamy tutaj, uwaga, uwaga, o, Icy Highs. Spoko, może być. Jak najbardziej spoko. I co? Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dzisiaj czuję, że jest taki dobry mood na granie, w sensie, że no będzie dobrze szło. Mamy cały czas tę poświatę z 2023 roku. Uhu, nowy rok. O, mamy w ogóle też emotkę z tego roku, więc możemy też jej używać. Dobra, hop, hop, hop. Double jump. No nie, najgorzej. Dobra, muszę jakoś ominąć. Nie, czemu? Czemu, czemu, czemu? Nie! Najgorzej na świecie, spadłem. Normalnie sadgę dla mnie w tym momencie. Dobra, muszę uważać na te kule. Nie zrobić żadnego głupiego błędu. Ostatnio się chwaliłem, że odkąd przyszedłem na te... No nie, co jest grane? Ej, coś... Ja nie wiem, coś tu jest nie tak. Ostatnio się chwaliłem, że jak przyszedłem na tę platformę, to że rzadko kiedy odpadam, ale to chyba jest już przeszłość. Co jest grane? Ej, nie wiem. Black Demon nie oddaje mi zdecydowanie. Więc ja sobie zmienię tego skina na naszego tej bałwana. Ten bałwan zawsze przynosił szczęście. I nie wiem, zmieńmy te poświaty na prezenty. Nie wiem, <laughs> pozmieniajmy jakieś randomowe, nic nieznaczące rzeczy. Ja tak patrzę, że te 5 pucharków, tak jak teraz będzie tak mi szło, no to kurczę, na dłużej zostanie. W sensie coś czuję, że tak szybko nie wbiję kolejnego pucharku, jak będę tak grał jak noob. No ale dobra, może tym razem pójdzie lepiej na Tile Fall. Mam taką szczerą nadzieję. Kurczę, miałem darmowego spina zakręcić, zapomniałem. Najgorzej na świecie, dobra, zakręcimy po tej gierce. Dobra, tak, tak. O, tutaj chyba trzeba. Tak jest. Prosto, czemu ten chłop tak skręcił dziwnie? Ej, halo! Nie! Czemu? Czemu tak się dzieje?
Najgorzej na świecie. Dobra, i znowu odpadnę. Ej, bo ja gram zbyt pasywnie. Wydaje mi się, że powinienem grać tak bardziej odważnie. Ja tutaj czekam, potem mi ci ludzie spychają, albo sam się spycham. Tak, o, miałem darmowego spina. Tak nie będziemy robili. Zdecydowanie. Lecimy sobie z darmowym spinem. Może ten darmowy spin jakoś na pocieszenie coś fajnego wydropi. Jakieś, nie wiem, 75 gemów. Fajnie by było, bym sobie nowe koło otworzył. Stój, stój, stój. O, jest git. Jest git. 15 gemów. To jest zawsze fajny tutaj ten, zawsze fajny wynik. Ja się cieszę, cieszycie się też i wy, bo pewnie na kolejnym odcinku, tak myślę, może szybciej, będzie opening tego koła. Jeżeli się wyrobimy oczywiście, mam taką szczerą nadzieję. No i dobra, do 3 razy sztuka. Teraz będzie Cannon Climb i mam szczerą nadzieję, że ta mapa będzie no jakaś taka przełomowa w tym wypadku. Dobra. Op. Jest git. Jest bardzo dobrze. <laughs> Chciałem tutaj powiedzieć, że jest bardzo dobrze, prawie kulą dostałem, więc może w sumie powinienem tak jakby no nie mówić. Dobra. Uwaga, uwaga. Szybko. Dobra, jest git, jest git, naprawdę to jest git. Widzicie, bo ten skin bałwanka, oj. <laughs> Nieważne, to wszystko dzięki temu skinowi bałwanka. Dobra. No i jest git. Jesteśmy w kolejnej rundzie, do 3 razy sztuka. No początek tego dnia nie był zbyt dobry, szczerze mówiąc. No ale udało się jakby nadrobić wszystkie zaległości i udało się przejść dalej. Przychodzi oczywiście klasycznie połowa graczy. No i co? I lecimy sobie z kolejną mapą. Tam fajnego skina miał gościu, takiego jakby z VHS. Nie wiem, czy wiecie, o którego mi chodzi. Dobra. Lecimy sobie z kolejną mapą. Ja tutaj dosłownie ziewam, bo no mój dzisiejszy performance jest giga, ale to giga słaby. Hot Wheels Hustle. Dobra, lecimy. O, ten skin obok mnie jest giga spoko. Naprawdę jest kozakiem, tak uważam. Nie, o, jest git, jest git, jest git, dobra. Przepchnęło mnie to w jakiś dziwny sposób. No tutaj się musimy ustawić, innej możliwości tutaj nie ma. No nie, nie zauważyłem tego. Najgorzej na świecie. I teraz to się chowa wszystko. Ale dobra, udało mi się jakoś rzutem na taśmę, ale się udało. Najgorzej na świecie, serio, takie błędy głupie popełniam, że aż szkoda. Że aż szkoda gadać. Dobra. Lecimy. Ostatnio się nauczyłem jeździć tymi samochodzikami, więc mam nadzieję, że to jakby zaprocentuje. I że uda się dostać do wielkiego finału. Mam taką szczerą nadzieję. Tutaj nic nie widać w ogóle aktualnie. O, jest git. O, jeszcze przez szlaban się udało przejechać, też fajnie. Dobra.
No i będziemy w finale, wszystko na to wskazuje. Tak jest, dobra, ledwo co, ale się udało. I jest finał, no więc skoro jest finał, to może uda się zdobyć tę szóstą koronkę. Fajnie by było. Tylko to muszę też dostać taką mapę, na której powalczę trochę, bo no ostatnio nie miałem za bardzo szczęścia jakby do tych map. O, jest over and under, więc tutaj trzeba dobrze zacząć, bo jak no kiepsko zacznę, to będzie lipa, więc pełne skupienie. Dobra, zaczynamy od tego. Jest git. Dobra. Jest bardzo dobrze na chwilę obecną. Oj, tutaj lekka zawiecha, <laughs> ale jest git jak na razie. Dobra. Kurczę, nie jest dobrze. O, w sumie niezła taktyka, <laughs> niezła taktyka. Nie, to jakiś koteł jest już blisko zwycięstwa, ale spadł. Dobra, jest teraz szansa dla mnie. No nie, presja mnie zeżarła, stres, dosłownie autentycznie. Palec się omsknął i poszło. No nie, najgorzej na świecie. A było tak blisko, wystarczyło tylko skoczyć na tamtą platformę, a nie robić jakiegoś double jumpa. No nie, nie wierzę w to, co się wydarzyło. No ale no nic, mamy 20 puch, 30 tutaj gwiazdek. Jeżeli chodzi o Stumble Passa, 50 gemów będzie niedługo. Ej, to w sumie pewnie się niedługo tutaj uda coś zrobić. Dobra, lecimy sobie z jeszcze jedną giereczką. Myślę, że do 4 razy sztuka w takim wypadku, skoro za pierwszym razem się nie udało, za drugim, za trzecim już było blisko, no to za czwartym się musi. Nie wiem, może stworzymy nowe przysłowie do 4 razy sztuka, jakby <laughs> jest takie prawdopodobieństwo, jest taka szansa. Więc no, kolejna tutaj mapa to będzie Jungle Roll, więc całkiem ciekawie. Dobra, to się już ustawię. No i co? I lecimy z tematem. Hop. Nie, w głupim błocie tutaj ugrzązłem na samym początku. Nie jest to dobry prognostyk, ale tutaj dużo osób pospada. To jest jakby etap, gdzie właśnie bardzo dużo osób spada, więc postaram się tutaj bardziej na prawą stronę zejść. Dobra, hop. I teraz jakoś w taki sposób. Nie dać się zepchnąć, to jest jakby podstawowa kwestia. I teraz na drugą stronę. Hop. I znowu będzie trzeba przeskoczyć. I teraz bęc. Dość sporo osób pospadało, ale też dość sporo tutaj przetrwało dalej, więc... O nie, biedny szkieletor, nie wiem, czy to widzieliście, ale chłop tutaj spadł z kretesem, że tak powiem. No i dobra, udało się. Po początkowych tutaj słabych gierkach troszeczkę się, można powiedzieć, wyrobiłem. O, tutaj ktoś wyszedł, niefajnie. No i co? Koniec rundy.
Połowa graczy przechodzi. W ogóle ktoś w skinie Świętego Mikołaja sobie gra. To już trochę po świętach, więc tutaj gra powiedziała, <laughs> co? Strój Świętego Mikołaja? Odpadasz, gościu. No tak stwierdzili i tak też się wydarzyło. A tymczasem kolejna mapa. O, mamy bombardment. Okej, całkiem spoko. No i co? Lecimy sobie z temacikiem. 2-0 start. No i musimy uważać na bomby. Dawno nie grałem na tej mapie, szczerze mówiąc. Bardzo rzadko ona mi się losuje. Ale jest to dość fajna mapka. Generalnie rzecz ujmując. Dobra. Tylko trzeba uważać, żeby tutaj nie zrobić żadnego głupiego błędu. No! Jak ja nienawidzę tych emotek głupich, gdzie może tutaj ktoś cię zepchnąć albo coś innego zrobić. Naprawdę jest to głupie. Dobra. O, i ten chłop spadł. I dobrze mu tak. <laughs> Dobrze mu tak, a nie. Chciał tutaj innych spychać, więc sam spadł. Oj, tutaj już coraz więcej tych bombek leci. No fajnie byłoby, jakby tutaj ktoś odpadł i żebym to nie był ja. Jedna osoba tylko musi odpaść i będę w finale. No te bomby już coraz bardziej tutaj w moim kierunku lecą. Jest, udało się. Jest finał po raz drugi. O, już się trochę cykałem, bo jednak no było blisko, żeby <laughs> tutaj odpaść. No i kolejna mapa. I co to będzie, co to będzie? O, Paint Splash. Okej. Tutaj ta końcówka jest taka dość zabójcza, no ale zobaczymy, powalczymy. Jak najbardziej będzie tutaj walczone. Myślałem, że ten wałek mnie jeszcze tutaj przetrąci, a z moim talentem byłoby to jak najbardziej możliwe. Dobra. Hop, i teraz szybko, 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 szybko. Dobra, lecimy tutaj. O, ktoś tutaj spadł. No nie, muszę czekać. Tak niefortunnie się wydarzyło. Ajajaj. Ale tutaj jest jeszcze. Tutaj jest jeszcze klucz. O nie, dobra, już widzę zwycięzcę. Już widzę zwycięzcę, no ale trudno, no. Starałem się, ale no niestety się dzisiaj nie udało.